Dziś na kanale o technologii porozmawiamy o tym, jakie będą iPhony 16, 16 Plus, 16 Pro i 16 Pro Max i czym będą różnić się od 15, które są obecnie na rynku. I możecie zastanawiać się, skąd my już wiemy, jakie będą iPhony 16, skoro ich premiera będzie dopiero we wrześniu. No, nie jest żadną tajemnicą, że w rynku smartfonów, zwłaszcza tych topowych, nic nie jest w stanie utrzymać się w tajemnicy. I oczywiście jako youtuberzy technologiczni chcielibyśmy, żeby były jakieś niespodzianki, żeby było po prostu czym się ekscytować po tej premierze. No ale wiecie, jak wygląda sytuacja, że wszystko o tych flagowych sprzętach, czy to od Apple'a, czy Samsunga, wiadomo dużo wcześniej i tak samo jest też w tym przypadku. Miejcie jednak z tyłu głowy, że dane, które Wam przedstawimy, pochodzą z przecieków, więc one nie są na 100% pewne, ale są bardzo wiarygodne. Zobaczmy więc, czym różnią się iPhone 16 od iPhone'ów 15. Zaczynamy od modeli podstawowych, czyli iPhone 16 oraz iPhone 16 Plus. To, co się nie zmieni, to ekrany, bo nadal będziemy mieli wyświetlacze 60 Hz. Niestety w tej klasie cenowej to jest dramat i one będą miały przekątną 6,1 w wersji standardowej oraz 6,7 cala w wersji Plus, czyli tak samo jak do tej pory. Także tak samo jak do tej pory będziemy mieli aluminiową obudowę, ale trzeba zwrócić uwagę na to, że zmieni się nieco układ aparatów, nie tylko po to, żeby wyglądało to inaczej, żeby było widać, że macie nowego iPhone'a, ale podobno taki układ, który teraz zostanie zastosowany, ma być lepszy do nagrywania treści, które później będzie można oglądać na goglach Apple Vision Pro, czyli w Polsce i tak prawie nikt z tego nie skorzysta, ale warto o tym wspomnieć. Tak samo jak o tym, że wszystkie iPhony 16, także podstawowe, mają wspierać Apple Intelligence, czyli AI od Apple'a. I będzie to możliwe, ponieważ nawet podstawowe iPhony 16 oraz 16 Plus będą miały 8 GB RAMu. Przypominam, że iPhony 15 miały 6 GB RAMu i dlatego tej funkcji nie będą mieć, mimo że wyszły zaledwie rok temu. Nowy, ale trochę stary ma być też procesor, czyli Apple A18 i mamy tutaj do czynienia z nową nazwą, ale wszyscy spodziewają się tego, że to będzie delikatnie zmieniony procesor z iPhone'a 15 Pro. Poza tym będziemy telefon mogli nadal naładować złączem USB-C. iPhone 16 ma mieć większy akumulator niż iPhone 15, a z kolei iPhone 16 Plus ma mieć mniejszy akumulator niż iPhone 15 Plus, więc wydaje mi się, że Apple doszedł do wniosku, że w tej 15 Plus ten akumulator jest troszeczkę za dobry. Moim zdaniem jednak największą zmianą poza tym ramem będą aż 4 przyciski, bo teraz nawet w podstawowych iPhone'ach 16 pojawi się przycisk akcji zamiast suwaka do sterowania trybami wyciszenia. Oprócz tego będziemy mieli standardowe przyciski blokady, zmiany głośności, ale pojawi się też dodatkowy przycisk który będzie przyciskiem aparatu, więc będziemy mogli wygodniej robić zdjęcia. Moim zdaniem to taki dodatek niepotrzebny, bo przecież nawet teraz można było robić zdjęcia w ten sposób, korzystając z przycisków głośności. Będą też nowe kolory, będzie czarny, biały, zielony, niebieski, różowy. Nie zmienią się wersje pamięciowe, nadal to będzie 128, 256 lub 512 GB. Nie zmieni się też amerykańska cena, która będzie wynosić 799 lub 899 dolarów kolejno za iPhone'a 16 i iPhone'a 16 Plus w podstawowej wersji, ale jakie ceny będą w Polsce, nie wiemy, bo od zeszłego roku dolar przecież znacznie potaniał, więc także iPhony w Polsce powinny być tańsze niż rok temu. Co nowego będzie z kolei w iPhone'ach 16 Pro, czyli w modelach 16 Pro oraz 16 Pro Max? Moim zdaniem największa, najbardziej widoczna zmiana to będą ekrany, bo one po prostu urosną. W iPhone 16 Pro będzie zastosowany ekran 6,3 cala zamiast 6,1 cala, a z kolei w iPhone 16 Pro Max będzie on miał 6,9 cala zamiast 6,7 cala. Nie wiadomo, czy to będzie dokładnie ta sama bryła, czy jednak te smartfony będą troszeczkę większe. Wiemy za to, że te powiększenie ekranów zostało uzyskane w głównej mierze dzięki zmniejszeniu ramek ekranów. Kolejna nowość to jest wprowadzenie nowego standardu łączności Wi-Fi 7. On będzie właśnie dostępny tylko w wersjach Pro, w tych podstawowych będzie nadal Wi-Fi 6E. No i z akumulatorami mamy to samo co w wersjach podstawowych, bo akumulator w iPhone'ie 16 Pro ma troszeczkę urosnąć względem iPhone'a 15 Pro. Z kolei w iPhone'ie 16 Pro Max ma być troszeczkę trochę mniejszy niż w iPhone'ie 15 Pro Max, więc to jest dziwne. Co ciekawe, w iPhone'ach 16 Pro i w iPhone'ach 16 będziemy mieli tyle samo RAMu według przecieków, bo ma być go 8 GB. Będziemy mieli też oczywiście szybszy procesor niż w smartfonach podstawowych, bo to będzie Apple A18 Pro, a nie Apple A18. Nie zmienią się względem zeszłego roku wersje pamięciowe, bo to będzie 256, 512 lub 1024 GB. Poza tym nadal będziemy mieli tutaj tytanową obudowę, którą znamy z zeszłego roku. Nowością będzie pojawienie się aż 5 przycisków, tak jak w iPhone'ie 16 oraz iPhone'ie 16 Plus, bo przycisk akcji, dwa przyciski głośności, przycisk blokady oraz właśnie ten nowy przycisk do zdjęć. Ja mam nadzieję w ogóle, że przeciętny iPhone'iarz to tyle przycisków ogarnie. Nie jestem pewien. Kiedyś w iPhone'ie były 3 przyciski, później 4 od zeszłego roku, teraz 5. No moim zdaniem idą naprawdę po bandzie, no i też rozwijają swoich użytkowników, co trzeba docenić.
We wszystkich iPhone'ach 16 oczywiście pojawią się lepsze aparaty niż rok temu, ale warto tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz. W tym roku iPhone 16 Pro oraz iPhone 16 Pro Max mają mieć takie same aparaty, bo iPhone 15 Pro miał w telezoomie przybliżenie trzykrotne, iPhone 15 Pro Max miał przybliżenie pięciokrotne, a teraz oba modele Pro mają mieć przybliżenie pięciokrotne, czyli te aparaty w obu modelach Pro będą takie same. No i iPhone 16 Pro także będą mieć nowe kolorki, będzie biały, będzie czarny, będzie naturalny, tytanowy i zupełnie nowy, czyli śliwka w mleku. I mimo że dziewczyny lubią brąz, a moja żona zawsze wybiera iPhone'a w nowym kolorze po to, żeby było widać, że ma nowego iPhone'a, to kiedy jej pokazałem, jaki nowy kolorek będzie właśnie w iPhone'ie 16 Pro, to ona powiedziała, że ona w sumie go nie chce. I to chyba będzie najlepsze podsumowanie tego, co o tym nowym kolorku myślimy, ale być może na żywo będzie się prezentował lepiej. W najgorszym przypadku będzie idealnie pasował do zegarka Huawei Watch Ultimate w tej wersji za 13 tysięcy złotych, którą określiliśmy mianem cygańskiej. Jeżeli chodzi o ceny iPhone'ów 16 Pro, to mamy tutaj tę samą sytuację, co w przypadku iPhone'ów 16 podstawowych, bo ceny amerykańskie się nie zmienią, będą wynosić kolejno 1100 i 1200 dolarów bez dolara za wersję Pro oraz Pro Max. Tylko pytanie, jak te ceny będą wyglądać w Polsce, bo jednak ten kurs dolara mocno się zmienił, więc liczymy na obniżki cen, a w najgorszym przypadku na utrzymanie tych cen, które mamy obecnie. I to było już wszystko, co mieliśmy Wam dzisiaj do powiedzenia na temat nadchodzących iPhone'ów 16. Dajcie znać, co sądzicie na temat tych modeli. Czy będzie jakaś rewolucja Waszym zdaniem, czy jednak nie będzie, czy zamierzacie kupić, czy nie. Poza tym formalności, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. I mam też oczywiście nadzieję, że weźmiecie udział w naszej zabawie, jaką jest klasyczne badanie statystyczne. Czyli jeżeli obejrzeliście ten film od początku do końca, to piszecie nasze hasło odcinka, a naszym dzisiejszym hasłem jest złoty iPhone i jeżeli wpiszecie właśnie to hasło, to będę wiedział, że przez ten cały czas byliście z nami. No i co? Widzimy się niebawem w kolejnych filmach na kanale o technologii, na kanale o domu i słyszymy w podcaście o technologii. Cześć!